Jest nam niezmiernie miło, że przystępujemy do kolejnego sezonu. Dla Maćka to już jest 40. sezon w rajdowych samochodowych Mistrzostwach Polski, dla mnie piąty. Jest nam niezmiernie miło, że w kolejnym sezonie będzie z nami no tak bardzo silny sponsor jak NOVOL. Znowu dużo zmian, dużo zmian, bo jedziemy zupełnie nowym samochodem.
No dla mnie to prawda, ale drodzy Państwo, nieważne jest to, że ja zaczynam właściwie 40. sezon w rajdach. Dla mnie jest ważne to, że startuję kolejny sezon z takim partnerem, jakim jest NOVOL. Bo dla mnie, człowieka, którego motto życiowe brzmi stawiam na najlepszych, zawsze z najlepszymi, to właśnie jest jak gdyby uzasadnienie tego, co przed chwilą powiedziałem, że właśnie zawsze z najlepszymi i NOVOL jest tego potwierdzeniem.
Serdecznie zapraszamy do kibicowania naszej załodze. Jedziemy w tym roku zupełnie nowym samochodem Renault Clio 1.6 Turbo, 240 koni. No myślę, że będzie się więcej działo w tym samochodzie niż w poprzednich, dlatego trzymajcie za nas mocno kciuki.
Jeszcze, jeżeli można, to jeszcze ja. No ja to nie chciałbym w odróżnieniu od Łukasza, żeby zbyt wiele się w tym samochodzie działo. Ja wolałbym, żebyśmy jechali cały czas po czarnym, żebyśmy wykorzystywali drogę, dobierali właściwe punkty hamowania, żebym nie musiał czekać na przystanku PKS-u, żeby się zabrać do Świdnicy.
Tak będę robił, Maćku. Trzymajcie za nas kciuki.